Cześć widzowie, siemanko. Witam was na kolejnej zasiadce. Ciężko było znaleźć miejsce, ale jesteśmy. Obóz, jak widać, już prawie rozbity. Zaraz wam pokażę. Tutaj mamy, no powiedzmy, że rozbity. Do samochodu mam kawałek, bo musiałem stanąć tam trochę wcześniej, bo nie dało się przejechać. Tu będę siedział ja, a jeszcze mam dojechać za chwilę mój tata. No i jutro, jutro dojedzie szwagier. Także zobaczymy, co będzie. Idę się wrócić jeszcze do samochodu po parę rzeczy. To zobaczycie sobie drogę, jak musiałem to nosić wszystko. No i tak też nie wszystko jeszcze wziąłem. Przyjedzie tata, to jeszcze sobie przeładuję rzeczy do niego. Ale miejsce takie dość urokliwe. Tu schody, patrzcie tam, to mamy miejscóweczkę. Cisza, spokój. Blisko żadnych wędkarzy nie ma, bo przeszedłem tutaj cały ten obszar. Także przed nami siedzi jeden pan, też przyjechał dzisiaj rano. To się rozbijał. Po prawej do gościa mamy też dość kawałek. Tam do niego też mają dojechać jacyś ludzie. Także zobaczymy. No, zobaczcie, no tutaj moim, moim terenowym samochodem to tutaj nie wjechał. Za Chiny Ludowe. Ale tata przyjedzie tranzytem, przepakujemy chyba resztę gratów i będzie dobre. No, zobaczcie. Nie będę wam mówił, gdzie jestem, bo pewnie wiecie gdzie. A tam stoi, tam stoi moje auto. Nie ma daleko, ale trzeba dymać. Wiecie, jak to jest ze sprzętem. Trochę to waży wszystko. Dobrze, że tata przyjedzie, to przynajmniej te cięższe rzeczy, ponton, silnik, inne pierdoły to weźmie. No i co? Czekamy. Za chwilę wezmę tam jeszcze najpotrzebniejsze rzeczy. Ja już sobie zostawię, za chwilę ma tata przyjechać. I co? Szukamy miejscówek, kręcimy, zarzucamy zestawy. Znaczy w sumie zarzucamy, no. Ja to tam będę wywozić, oni nie wiem, pewnie metoda. Ja może z jedną później się pobawię na metodę. Na razie to trzeba się rozpakować, rozbić, zjeść coś. Przyjedzie tata, zrobić jakąś kawkę, wypić na spokojnie i działamy. Także mam nadzieję, że widzimy się z jakimiś rybami. Nic, nie przedłużam. Trzymajcie się. O, pewnie pod słońce nie widać. Na razie.
Dobra, mamy branie.
Tak, karpik fajny. Taty życiówka. Wraca do wody. Płyń synek po mamuśka albo po ojca. Ty co? Ale to jest pięć kilo dopiero, to jeszcze nie wiadro. Co? Następne, nie?
No tak.
No to widzimy się za chwilę przy następnej rybie. Łowić. Mm. Będzie dobry.
Pięknie.